Witam na kanale Poddasze i Szpachlowanie. Dzisiaj taki temat oto sufit przęsłowy, czyli bezwieszakowy. Taki tutaj oto nieduży suficik. Także jeśli jesteście ciekawi, no to zapraszam na film. W pierwszej kolejności trochę teorii, a potem już przechodzimy do praktyki i omówienia w trakcie pracy co i jak. Także zachęcam do obejrzenia całego filmu, aby później czegoś nie pominąć i nie dopytywać niepotrzebnie w komentarzach. Także lecimy najpierw z teorią. W pierwszej kolejności, co jest nam potrzebne, musimy znać rozpiętość takiego sufitu, aby w ogóle sprawdzić później w kartach, czy jest możliwość wykonania go w naszym przypadku. Jeśli już znamy rozpiętość, potrzebujemy również obciążenie takiego sufitu, które będzie wypadać na metr kwadratowy, tak aby później dobrać odpowiednie słupki i odpowiedni rozstaw, jakich mają być. Na obciążenie składa się płyta, czy mamy jedną warstwę, dwie warstwy, ogniowe, zwykłe, akustyczne oraz to, czy przyjdzie jakaś tam izolacja, jakaś zasypowa, czy wełna tradycyjna. Standardowa biała płyta w jednej warstwie ma około 8-8,5 kg na metr kwadratowy. Są również płyty 15, także po prostu musimy wiedzieć rozpiętość i jaką będzie miał wagę nasz metr kwadratowy sufitu. Jak to znamy, możemy przejść do szukania informacji na temat, jakich użyć słupków. No i tutaj znowu będę posiłkował się akurat zeszytem z Knaufa. Chociaż ta wersja papierową, którą posiadam, nie jest jakby kompletna i są tu pokazane tylko sufity z zastosowaniem podwójnego profila. Ale tylko takie przykładowe, jak to wygląda. I teraz tak, mamy tabelkę i mamy obciążenie do 20 kg, do 30, jakie należy użyć słupki, w jakim rozstawie i to tyle. Ale tak jak mówię, tutaj jest tylko pokazane na podwójnych słupkach. Na stronie jest również rozpisana tabelka na pojedynczych dla mniejszych obciążeń. Może wrzucę screena z taką tabelą, jak to wygląda.
No i teraz już przechodzimy do montażu i omówienia tego sufitu. W pierwszej kolejności zaczynamy od zmierzenia pomieszczenia, tak aby wiedzieć, jakich słupków użyć, no i czy w ogóle można zastosować taki system. Tu mamy 2,14, słupki 50, które są przewidziane do 2,5 metra. Tutaj biorę z zapasem, ponieważ profili używam trochę słabszych. Druga kolejność, wyznaczamy sobie punkt docelowy, na jaki ma być sufit. No ja tu akurat używam lasera i rzucamy poziom docelowego sufitu. No i w tym momencie przystępujemy do kręcenia profili obrysowych UW50 akurat w tym przypadku. Także lecę dwa długie na krótkim, a na drugim wykorzystam słupek i go przykręcę. W kolejnym kroku rozmierzamy przebieg. Tak będą profile, planujemy. Tu w tym miejscu będzie szedł przerzut wentylacji na drugą stronę, dlatego właśnie będzie sufit podwieszony. Dlatego trzeba tak zrobić, aby wentylacja przebiegła pomiędzy później słupkami. Na drugą ścianę przenosimy dokładnie w ten sam sposób wymiary i również sobie już pomocniczo zaznaczymy. Jak mamy wyrysowane miejsca, gdzie będą przebiegać słupki, można pomierzyć. Jeśli pomieszczenie jest proste, wszystko tniemy na jeden wymiar, a jeśli krzywo, to wiadomo, każdy słupek indywidualnie. Tak, aby zostawić ten pół centymetra, niecały centymetr luzu na długości. No i można przejść do montażu słupków.
No i sufit wisi. Jak widzieliście, wkładanie samych słupków zajmuje dosłownie chwilę. Żadnych wieszaków, nic tu nie trzeba wiercić. Teraz kolejna ważna czynność. Przy takim suficie każdy słupek należy skręcić, chwycić pchełką od góry z profilem. Tu od góry nie będzie podejścia, więc będę się kręcił od dołu, no bo inaczej po prostu nie dojdę. I pchełką od dołu. Od dołu można by również później przy kręceniu płyty się przewiercić przez oba profile przy samym brzegu. Ale że ja tutaj tych płyt nie będę kręcił, tylko znajomy, więc dla pewności skręcę mu to od razu pchełkami, żeby potem czasami tego nie pominął. No i tak to zostało skręcone. Tu mamy pchełkę od dołu. To są te, które się licują. I od góry mogą być zwykłe pchełki, one nie będą przeszkadzać. No i sufit mamy w płaszczyźnie. Po skręceniu wszystko jest już naprawdę sztywne. Do tego jak przyjdzie płyta, już nie ma mowy, żeby to gdzieś się skręciło. Będzie tylko pracować na zasadzie wciągnięcia ruchu. A tutaj dwa miejsca Wam pokażę, gdzie wcześniej również wykorzystałem taki sufit. Akurat jeden był trochę omówiony, drugi w ogóle nie omawiałem. Także zobaczcie tutaj.
Także jeśli się podobało, no to zostaw łapę, komentarz. No i zapraszam na kolejne produkcje. Na razie.